Beskid Śląski. Piękne, nieznane miejsca. Film z serii Cudze chwalicie, swego nie znacie. Odcinek pierwszy. Wstęp. Beskid Śląski. Najbardziej na zachód wysunięte pasmo górskie w polskiej części Karpat. Ze względu na wysokie walory krajobrazowe, przyrodnicze oraz kulturowe w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku został objęty ochroną prawną jako Park Krajobrazowy Beskidu Śląskiego. W powszechnej opinii obszar ten stanowi jeden z najlepiej zagospodarowanych turystycznie obszarów w Polsce, a wizytówką tych gór jest gęsta sieć szlaków turystycznych, liczne trasy narciarskie oraz bogata baza noclegowa ściągająca turystów z całego kraju. Beskid Śląski uchodzi za atrakcyjne pasmo górskie, w którym każdy miłośnik wycieczek może podziwiać wspaniałe i rozległe panoramy na otaczające pasma gór, czy też podziwiać piękno przyrody, wędrując dolinami górskich potoków. Na tym tle prawie niezauważalne, często niedostrzegalne jako atrakcja turystyczna, czy też cecha charakterystyczna tego obszaru, pozostają wychodnie skalne, których w porównaniu z pozostałymi pasmami Beskidów jest nieporównywalnie więcej. Dotychczas potwierdzono lokalizację ponad stu dwudziestu pięciu wychodni skalnych na obszarze Parku Krajobrazowego Beskidu Śląskiego.
Poza kilkoma wyjątkami, gdy szlaki turystyczne doprowadzają do poszczególnych obiektów, na przykład Malinowska Skała, Dorkowa Skała, Krzakowska Skała, skały grzybowe, większość wychodni pozostaje poza zasięgiem wyznaczonych tras, a przeciętny turysta nie jest świadomy istnienia tak bogatego świata przyrody nieożywionej. Ukryte w miejscach trudniej dostępnych wychodnie w postaci występów, baszt, ambon, grzybów, murów skalnych urozmaicają doliny, grzbiety i szczyty górskie Parku Krajobrazowego Beskidu Śląskiego. Różnorodność wychodni skalnych jest bardzo duża, a ich wygląd często przybiera fantazyjne, bardzo urozmaicone kształty. Mam nadzieję, że wstęp do serii filmów Cudze chwalicie, swego nie znacie zachęci miłośników gór do odwiedzenia nieznanych miejsc Beskidu Śląskiego. Pierwszy odcinek przybliży nam piękne, nieznane miejsce Beskidu Śląskiego – skały na Wytrzyszczonie. Wytrzyszczona to niewysoki szczyt, osiemset sześćdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza, znajdujący się na jednym z długich grzbietów odchodzących od Magórki Radziechowskiej. Na opadających stokach w kierunku Twardorzeczki oraz doliny potoku Twardorzeczka znajdują się interesujące wychodnie skalne. Dwa wysokie na kilkanaście metrów odsłonięcia skalne, baszta skalna w części szczytowej oraz ukryty i niewidoczny długi mur skalny o wyjątkowo fantazyjnych formach skalnych. Zapraszam serdecznie na krótką wycieczkę do tego pięknego i niepowtarzalnego, aczkolwiek nieznanego miejsca w Beskidzie Śląskim. Myślę, że mój komentarz do tego, co zobaczycie, jest zbędny. Miłego oglądania.
Czy film zachęcił do odnajdywania i odwiedzania pięknych, wyjątkowych miejsc w naszych górach? Tego nie wiem. Pytanie pozostaje bez odpowiedzi. Czas pokaże. Myślę, że wielu z Was i bez tego filmu ma podobne odczucia, że warto to robić. Był to pierwszy odcinek filmu z serii Cudze chwalicie, swego nie znacie. Beskid Śląski. Piękne, nieznane miejsca.
Jeśli podobał się film, proszę o łapkę w górę i subskrypcję. Zdjęcia, montaż i realizacja filmu Marek Jakubiec. Czytał Marek Jakubiec.